Dobra, hej, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy w event part 2. To jest odcinek part 2. No, jeśli nie oglądaliście pierwszego partu, no to obejrzcie najpierw part 1, bo będę się odnosił. No tu 8 sekund i papa, panie Samini. Też głupio, bo się przyjmowałem drugim kontem, z tego co pamiętacie. I przyglądałem się i nie widziałem za bardzo, co daje ten taco, ale że musiałem dawać taco do Saminiego, ale chyba w końcu dał tak. Podejrzewam, że dał co dał. Ja tutaj pozwólcie, że sobie na multikoncie, niestety nie widzicie ekranu, ale wam powiem, co mi dropnie. Otwieram Lucky Bloki. Na pierwszym Black Hole Goat, a na drugim Alessio. Ej, mega słabo, wiecie co? Alessio to na pewno sprzedam, bo nie... Albo dobra, może lepiej poczekać. Nie, sprzedaję, bo to nie ma sensu, on jest taki nubowski. Do you want to sell? No tak, chcę go sprzedać. Dobra, już się skupiam tylko na to konto. Sami jest tutaj i chcę takosu. Ile minut? No znowu 10 minut. Tylko pytanie, czy to się opłaca. Czy zrobił... No mówiłem, czy zrobiłbym to drugi raz? Nie. No dobra, wolno się chodzi. Nie, nie zamierzam. No gdybym jeszcze miał tutaj bazę, to spoko, to sobie przenoszę. To tam ile? 3 minuty i by mi koniec. No ale to może być rzadkie. No nie wiem, dobra, robię to.
Nubini Pizzanini, Liri Lilla,
Nie ma życia. Jak się nie spróbuję. Gangster Footera. No i robimy to. O, jest Cappuccino Assassino. Nie, krab, proszę cię. Krab, pozwól mi. Dobra, kupuję.
Cappuccino Assassino.
Tak, o tutaj jeszcze to.
Perochello Lemonchello.
O, to już będzie iść wyżej. Dobra, ja tylko na szybko sobie wezmę brainrociki. These tacos are so good. Dobra. Dobra, tung tunga. Tung, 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 tung.
Tung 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 Sahur.
Dobrze, proszę, nie atakuj, nie atakuj mnie. Czemu ten krab się tutaj... Czemu ten krab musi być tu? Dobra, cappuccino. Assassino. No i robimy to może i powoli, ale takosy się niedługo kończą. Dobra. Trudno, że się... Dobra, teraz sobie pomyślałem, nie mogę się przejmować. O! Multikontem.
Fluri Fluro.
Trzeba pomyśleć tak, jakbym miał to moje głównie konto i na żadnym bym nie grał innym koncie, dobra. I teraz, gdy będzie coś dobrego, gdy tutaj zrobię 15, to 15 brainrotów, to będę patrzył, co dostałem.
Tim Cheese.
Asking for lawaka. Lawaka? No jak chcesz, ja tutaj... Ja powiem tyle, ja tu tylko sobie przenoszę brainrociki i nic więcej. I dostanę potem jakiegoś rzadkiego brainrota. Nic więcej nie potrzebuję do szczęścia. A może to było to, bo nie znam tego brainrota Bombardini Tichochi. Jakby chodzi mi o to, bo nie wiedziałem do końca, widzowie, co z tego dropi, bo się mówię, przejmowałem drugim kontem. Totalnie. I tak się przejmowałem multikontem, że sami z base.
Fluri Fluro. Di Fer.
Nie no proszę, nie teraz. Sam jakby dobrze, róbcie co chcecie. Jest, Spider sami. Dobra. Dobrze, spoko. Co tu masz, panie, z psami? Co to jest? O, nie chcę tego ołówek, baba. Park Hamant.
Pakramat Mama.
Fajna nazwa, podoba mi się, dlatego biorę. By the way, sami bazy. Co los Spiderini czasami. Dobra. O, będzie rytuał. Z Samini Spiderini. To super, no spoko. Dobra. Wbijmy. Tako.
Nubini Pizzanini.
Bo mi się tako kończą. O kurde, to chyba będzie... O! O, respi Lucky Blocka. Na dwóch kontach moich. Tu poczekam aż tu. A na multikoncie też... O, na multikoncie dostałem tako. Dobra, tu kupuję na multikoncie. Tutaj sobie kupię bananitę.
Bananita Dolfinita.
I będę gotowy na kupienie Lucky Blocka. Tripi, tropi, tropa, tripa. O, dobra, kupuję.
Lucky Block. Tim Cheese. Trick Track Butterfly.
Dobra. O nie! Jeszcze nie ten czas. O, tripi, tropa, ile ona daje, tylko chcę wiedzieć. Proszę cię. 175 tysięcy. To nie kupuję. Szybko.
Ile mam czasu? 5 minut, 5 brainrotów. Dobrze, zdążę. Tak mi się wydaje przynajmniej. O, czemu nie mogę? Tańczę, kurde. Biorę. 11. 11 brainrotów, a tako brak. Nie, nie zdążę z tymi takosami. Ile mi brakuje? 4. No ja 4 nie mam. Przynajmniej takich słabszych. No nie, nie zrespi już tako. Kurde. Na górze nie będę miał. Ilu? 3. Tu są memzy. No jedno będę miał. No nie mów. No nie mów, to dawaj, sami. Kurwy, tyle się męczyłem. Jest tako, jest tako, jest tako. Dzięki, dzięki sami. Na ciebie zawsze mogę liczyć, kurde, przyjacielu. Dawaj tako, dawaj, jest tako, jest tako, jest tako.
Tim Cheese.
I te potrzebuję 2. Jest tako, jest. Dziękuję sami.
Nini Pizzanini. Tripa.
O, tripi, tropi, tropa, tripa. Tipi, topika. Tako. Tipi, topi, tako. O, tripi, tropa. Pytanie, czy da trochę więcej. Jakby zmemzowało tylko jeszcze. O nie. Nie! O, nie wiem, czy zdążę teraz. Nie mów, że będzie ta rakieta. A nie. Nie, nie będzie rakiety. Bry, bry, pat. Dobra. To już nieważne. Tylko dam sobie brainrociki. Tralala, tralala. Co? Zresetowało. Aha. Nie mów. Sprzedaję. Dobrze, super. Teraz wszyscy mają ze mnie bekę, bo brainrotów nie kupowałem, bo tutaj robiłem. No, ale kurde. Dobra, w takim razie. Dobra, muszę sobie. Bri bri patapim tralelo tralala. <laughs> Pim tralalelo tralala.
Pod koniec odcinka Lucky Bloki otworzymy, chociaż nie wiem, czy nie będzie aż trzech partów. No. O, Lucky Block. Dobra, a na moim... Tak, na moim multikoncie też jest Lucky Block. O, mój jest stakowany. Dobra, to ja sobie tutaj na moim multikoncie poczekam. Ty będę za nim łaził. Bombardiro ile daje? 28 tysięcy. Dobra. Tu na multikoncie już kupuję. O nie. Dobra. Tu kupuję. I tu też kupuję. Dosłownie chwila i bym nie miał tych Lucky Bloków. Dobra, jest muzyczka jakaś. Dym, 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 dym. Gdzie jest ten Lucky Block? Kur... Aha. Czego straciłem? Do jasnej cholery. Nie no, kupiłem go. Ej. Aha. Super. On miał chyba jakieś mutacje. I właśnie to jest bez sensu. Zbyt bardzo przejmuję się moim multikontem. Ale może coś dropnie na multikoncie. Na rekompensatę chociaż dosłownie. Rekompensata, no jakieś Lagrande by się... A na multikoncie Los Bombinitos i Alessio. Mhm. No kurde, straciłem dobrego Lucky Blocka, a tutaj kurde takie gówno dropi. No jestem już, nie powiem, no. Wydawało mi się, że go kupiłem. Trudno. I'm only running this event this... Ja tylko włączyłem for the Blox Fruits. Ja tylko włączyłem ten event w tym tygodniu. Blox Fruits kolaboracja, coś, nie wiem. O kurde. Ty, na multikoncie go nie mam, a nawet... O ja, PD. Gdybym miał tego Lucky Blocka dobrego. I jeszcze Bubblegum Machine. And EOP Multi.
On jest dobry, ten Lucky Block? Nie wiem nawet. It's raining tacos. Raining tacos. Nie, nie, proszę cię. No, udało się. Ale już dosłownie myślałem, że straciłem Lucky Blocka. Tak moje serce już. <laughs> Nie no. Someone said Fuse Machine Luck. Ale jest już Fuse Machine. Było. Przynajmniej było. No i znowu jest. Nie wiem, bo kurde, mógłbym wsadzić sekrety. No to może w następnych odcinkach zrobimy, że wstawiam sekrety do Fuse Machine'a. Ale tylko gdy jest event, żeby był ten luck. Dobrze, chyba muszę otworzyć Lucky Bloki, żeby wiedzieć, co w nich jest. Więc uwaga, widzowie. Opening Lucky Block. O, No super opening. Na moim multikoncie też jest? Nie, nie przejmuj się multikontem, pamiętam. Tak, pamiętam, nie mogę się przejmować. Nie mogę się przejmować. Już mój mózg mówi 23. Dobra. Już mi mózg mówi dobrze, żebym nie przejmował się multikontem. Będę robił chyba Los Tralatelitas tych mini tralatów. Tralatelitek mini. Dobra. A w tym czasie opening Lucky Bloków. Pierwszy. Jakby to było La Grande. 6 milionów na sekundę. Nie jest źle. I tutaj jeszcze. O kurde! Jak było blisko! Chyba to La Grande. Tego La Grande, jeśli się nie... Dobra, to sprzedawaj. By the way. Mógłbym to zostawić i do Fuse Machine'a, bo pewnie już się kończy ten event powoli. Dobra, proszę, dropnij. Oddaj. Nie. Aha. Will be a taco block. W następny wtorek <laughs> będzie Lucky Block Taco. Dobra, to teraz... No kurde, a tak bym chciał to La Grande. No wiem, nie jest to proste.
Zobaczymy, co tu dropnie. It's raining tacos. <laughs> No nie mów, że już koniec. Ale jeszcze 16 minut laka. No proszę. No admin, no nawet. Czy tak powiedziałeś goodbye? Kurde, mógłbym coś do Fuse Machine'a wsadzić. Mateo, nie wiem. Tego wywalę w ogóle, ale jakiej brainrot gody. No tylko ja po ten. Kurde. Tu mogę tego Alezio dać, no i tyle mniej więcej. Bo tutaj podsprzedawałem. Kurde. Nie, nie ma sensu, to może w przyszłym odcinku. O! Galaxy Spiny dał. Proszę. Aj. Dobra, Rainbow, ale po co mi Rainbow? Ale dał, czyli może jeszcze wróci, no. Sam jest tutaj i chce takosów. <laughs> Nie, to jest scam. Widzowie, nie nabierajcie się tak jak ja. Przynajmniej mogę. Okej, I'm out of the tacos, give me tacos, please. <laughs> Chcę tacosy, no. Nie, nie nabiorę się. Myślałem, że czuję się oskamowany. Nie powiem co. Raining tacos. No szybko, raining. Raining tacos. Is it? Czy to jest 6x time? Czyli pewnie chodzi mu o 6x szczęścia. 6 razy. Dobra, widzowie, nie chcę was tak zanudzać, a podejrzewam, że na pewno coś będzie, ale no już jest. Zawsze ma tak do 30, pół godzinki trwają te eventy, max 40. Podejrzewam, że to jeszcze 5 minut to nie ma już sensu, bo on podropi kilka rzeczy. Okej. I będzie kończył pewnie. I love this. <laughs> Przepraszam, ja kocham tą piosenkę.
Dobrze, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. No i co to jest za szczęście? Co to jest? O, to wygląda ładnie. Dobrze, widzimy się w następnym odcinku. Hej. Cześć. Albo, no tak jak czasem mówię, tak czasem tak inaczej. Hej. Cześć. Hej. Cześć. Pa. Niara.